Dzień dobry, dzień dobry, kochane panny. Chciałam Was zaprosić na horoskop tygodniowy od siódmego do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, bo to jest horoskop ogólny. Ale to, co usłyszycie, może być ważną informacją. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na bloga Wróżka Roza na Facebooku. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z y, rodzajami wróżb, z cennikiem. Jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i wtedy powinny Wam wyskoczyć wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma w danym dniu, przechodzicie na kolejny dzień, bo być może te godziny są zajęte, tak? I do skutku przesuwacie, aż Wam godziny wolne wyskoczą. Słuchajcie, ja Wam dziękuję za, za to, że mnie oglądacie, że jesteście tutaj ze mną na kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Uwielbiam czytać Wasze komentarze. Nie zawsze mogę na nie odpowiedzieć, ale staram się chociaż dać łapkę w górę i, i wcisnąć serducho. Więc to też tak jakby pozwala pozycjonować moje filmy, że jest większa oglądalność. Bardzo Wam dziękuję za to. I osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co zobaczmy, co u panny od siódmego do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co tu się będzie działo w finansach? Już patrzymy. Finanse. Tutaj jesteście czymś przyblokowani, jesteście przemęczeni, za dużo, drogie panny, wzięłyście na siebie, ale tu y, jest okazja, że się coś nowego pojawi. Może wpadniecie na y, nowy pomysł i należy w tym kierunku działać, tak? Musicie być przebiegli, żeby Wam ktoś też jakiegoś pomysłu nie sprzątnął sprzed nosa, tak? Bo tutaj też może się pojawić jakiś oszust. Uważajcie również na portfel, uważajcie, dobrze zamykajcie mieszkania, dobrze zamykajcie okna, bo robi się ciepło i no, żeby Wam po prostu też ktoś tam nie wlazł, tak? No ale zobaczymy, zobaczymy, co tutaj, co tutaj w trawie piszczy. Dociągamy, ale przy asie kielichów, który jest pozytywny, ja odbieram to, że chodzi o Waszą przebiegłość, że Wy musicie zacząć działać, tak? Żeby się nie oglądać. Rzeczy, które tak jakby długo szły, które nie mogłyście od dłuższego czasu zrealizować, tak jakby teraz przyjdzie czas, żeby, żeby zacząć działać w tym kierunku. Tak, tu jest jakaś depreszka, czyli tak jakby, tak jak powiedziałam, nie mogliście pójść do przodu, jesteście przytłoczeni, zmęczeni. Ale tu sprawy nabierają y, innego biegu. Być może też ktoś Wam y, pomoże, tak, tutaj, żeby działać. I wtedy dzięki temu osiągacie stabilizację, dzięki temu y, osiągacie marzenia. Może to też wiązać się z jakąś przeprowadzką, inwestycją w dom, tak, że tutaj Tak jakby, no, możecie się czuć oszukani, że jeżeli budowaliście dom, czy, czy jakieś remonty są, że po prostu te remonty więcej wyniosły, tak? I tutaj możecie przeżywać rozczarowanie, ale ogólnie diabeł z siedmioma mieczami mówi o jakimś oszuście. Uważajcie, zwracajcie uwagę na dom. To taka przestroga, tak? Także tutaj po prostu, niemniej, jeżeli chodzi o Was, jeżeli Wy macie być przebiegli, to diabeł mówi o dobrych energiach, finansach, tak? Że tutaj będzie dobrze, ale taka przestroga, uważajcie, tak? Czyli ostrożności nigdy nie za wiele. Dobra, zobaczymy, kochani, co teraz w uczuciach, drogie panny. Już patrzymy, patrzymy tutaj, patrzymy. Prze, y, uczucia od siódmego do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uczucia. No słuchajcie, nie wiem, tu jakaś jest manipulacja. Być może czujecie się od kogoś zależni, albo po prostu tak, y, tak się zachwycicie czyjąś urodą, że no po prostu y, no wasze myśli cały czas będą, no i dużo ognia, tak, czyli dużo namiętności, tu jest dużo pożądania. Jak na razie nie ma uczuć, ale tak jakby możecie się tak zachwycić jakąś osobą, że po prostu y, no będzie problem. <laughs> No zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam karty dopowiedzą, tak? Wy być może czekacie na jakiś sygnał, na komunikację z tą osobą, może napisaliście, albo to jest po prostu osoba, która jest w waszych marzeniach i tak jakby w, cały czas siedzi w waszej głowie i, i nie możecie się odpętać. <laughs> No ale zobaczymy, co nam tu karty dopowiedzą. No jest to zawieszenie. Spójrz też na tą sytuację z innej perspektywy. No znowu jest ta królowa buław. Może tu są dwie osoby. No, ale tak jakby jest manipulacja, a nie możecie spać, czyli tu albo jest manipulacja, albo po prostu bardzo kogoś pożądacie. Może trzeba o tą osobę zawalczyć, trzeba napisać, samo się nie zrobi, słuchajcie. Ale jeszcze dociągnę. Um... Być może ta osoba jest zajęta pracą, tak? I tutaj po prostu ona nie ma czasu na razie, żeby odpisać, a wy się po prostu nakręcacie, tak? Ale tu jest nowy początek, jest szansa, jeżeli napiszecie, że, że coś, coś tutaj się zadzieje, ale musicie też w to uwierzyć, tak?
Dobra, zobaczymy, co w energiach ogólnych. No nie jest łatwy tydzień dla Was, drogie panny, ale no może musi, co niektóre panny musiały to usłyszeć. Nie musi się to oczywiście zadziać, tak? To mógł być przekaz dla jednej osoby. Zobaczmy teraz, co w energiach ogólnych i zdrowiu, na co powinny panny zwrócić uwagę. Już patrzymy. No, może chodzić właśnie o tą przeprowadzkę, tak jak ja tam mówiłam, że może po prostu możecie się czuć oszukani, że te koszty są większe, tak? Tutaj może być, jeżeli będziecie zawierać jakiekolwiek umowy, to też sprawa, sprawdzajcie, co jest na umowach, tak? Trzy razy sprawdźcie, bo umowa może być fajnie sporządzona, a pod spodem drobnym kruczkiem, druczkiem może być coś ten. Może być też tu pomysł na nową pracę, tak? Więc tutaj um, ten nowe pomysły, no, przebiegłość, tak? Czyli tak jak powiedziałam, więc e, działanie, działanie i, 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 i może też będziecie się starali o jakiś kredyt również, tak? Ale pamiętajcie, czytajcie dokładnie umowy, tak? Żebyście się nie czuli oszukani. Niemniej no stabilnie, czyli dobrze, no raczej powinno być wszystko ok. Jeśli chodzi o zdrowie, no to uważajcie na, na nogi, na stawy, na kolana, na, na nadgarstki, łokcie, krążenie, tak, splot słoneczny, tu, tu po prostu suplementy diety, witaminy, tak, także tutaj po prostu yy, yy, poziom żelaza, o to zadbajcie, kochani. No i, i, i no co niektóre osoby powinny się przebadać albo pójść yy, do lekarza, yy, do sanatorium może niektóre osoby wyjadą, tak? Tutaj tak, tak, tak się te karty pokazują, a co niektóre osoby mogą pójść w nowe, nowe kursy, nowe też, bo wieża mówi o nauce również, tak? Także tutaj tak jakby dzięki nowym pomysłom, nowej wiedzy może być nowa praca, nowe jakieś osiągnięcia w przyszłości, które dadzą efekty i pozwolą się zakotwiczyć i po, pozwolą tak jakby yy, pozwolą, byście się poczuli bezpiecznie, nie? No i wypadła mi tu karta, czyli widocznie się chciała pokazać. Ustalaj granice, oszczędzaj swój czas, cenny czas i energię, tak? Czyli ustalaj granice i nie trać energii na jakieś pierdoły, tak? Że nie trać czasu też na, na osoby toksyczne, które Wam tam próbują pokrzyżować Wasze plany. No i zobaczmy, kochani, zobaczmy teraz drugą kartę rady.
Już patrzymy. I znowu mi wypadła. Czyli chcą dzisiaj gadać te karty. Ukaż swoje wewnętrzne światło, czyli jak uwierzysz w siebie, będziesz z poziomu duszy, nie z poziomu ego, tylko z poziomu duszy wchodzić w swoje wnętrze i tak siebie pytać, czego tak naprawdę chcesz, to wtedy tak jakby wszechświat ci będzie, yy, będzie ci pomagał, wspomagał cię i jeżeli wierzycie w fizykę kwantową, to co myślisz, uważaj na myśli, uważaj na słowa i tak jakby jeżeli będziesz pozytywnie myśleć, to też będziesz przyciągać pozytywne osoby i pozytywne zdarzenia do siebie. I tego oczywiście Wam życzę. Słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. I osoby, które mnie oglądają czy słuchają, a nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co ja Wam życzę e, udanego tygodnia, e, dużo miłości, dużo e, kasiory i zdrowia, bo to jest bardzo ważne. I ściskam Was cieplutko, buziole. Pa, do następnego razu.